Kako dorazumieti se s Bulgarami? Infinitiwy. Različni ljudi pytali me: Michale, kako dogovoriti se s Bulgarami, kako govoriti da by oni rozumieli ljepje i kako ljepje rozumieti bułgarski język? Vidite, bułgarski ne jest lekki język. On ewoluował mnogo od czasów starocerkownosłowiańskiego języka. Izmienil se i jedna iz tych izmien jest utracenie infinitiwów. Infinitiwy to są formy kako ati, iti, eti, na primjer wiejati, driemati, griejati, govoriti, dielati i tako dalje. Primjer rječenja s infinitivom: ja pošel jesm da by kupiti sobie chlieb. W bułgarskom nema form s ti, ati, iti. Tam są jedino formy s da. To znaczy Bułgari by rekli: ja pošel jesm da kupię sobie chleb. Da to na bułgarskom jest słowo, które jest podobno do medžuslovjanskogo da by. Tako na bułgarskom to jest kako by forma ja pošel jesm da bych kupil sobie chleb. Na čistom bułgarskom to by bylo niečto kako az otidох da si kupia chliab. Govorite tako, a uvidite, że Bułgari budut was ljepje rozumieti i budete mogli poznati silu medžuslovjanskoj komunikacije. Nechaj medžuslovjanska sila bude s wami.